Prawie każdemu dobrze jest znane hasło, że w zabawie z Lego ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia. Trudno się z tym stwierdzeniem nie zgodzić, dlatego by przekonać wszystkich niedowiarków, dziś pokażę Wam 10 najbardziej niesamowitych zastosowań dla klocków Lego. Sądzę, że dla wszystkich będą niemałym zaskoczeniem, także już niepotrzebnie nie trzymam Was w niepewności. Zapraszam do oglądania. Duńskie klocki pomimo spełniania w głównej mierze funkcji zabawowej, bardzo często używane są do zastosowań nieco poważniejszych. Najlepszym przykładem na tę właśnie bardziej dorosłą ich stronę są protezy brakujących kończyn. Niejaka Christina Stevens do serca wzięła żarty swoich współpracowników i stworzyła na wzór użytkowanej przez siebie protezy jej odpowiednik z Lego. Oczywiście nie jest on specjalnie funkcjonalny, więc należy traktować go jedynie jako ciekawostkę. Natomiast nie są już ciekawostką sztuczne kończyny z IKO Creative Prosthetic System, które umożliwiają personalizowanie użytkowanej przez siebie sztucznej ręki lub nogi właśnie przy użyciu naszych ulubionych klocuchów. Co interesujące, dzięki wykorzystaniu zestawów Mindstorms dzieciaki mogą nadawać swoim kończynom nowych funkcjonalności, jak na przykład wielkie mechaniczne ramię bądź wystrzeliwujący pociski kikut. Historię Blade'a, niemieckiego żółwia, który dzięki klockom przezwyciężył chorobę jednej z kończyn, zapewne znacie. Jeśli nie, to w dużym skrócie jego opiekunka za namową swojego weterynarza przykleiła do skorupy żółwia małe kółka, przez co zwierzak mógł nareszcie swobodnie się poruszać. Po czasie odciążona kończyna wyzdrowiała i pupil wrócił do pełnej sprawności. Interesujące w tej historii jest to, że stała się tak dużą inspiracją dla innych osób, iż co kilka lat słyszy się o nowych żółwiach uratowanych w podobny sposób. Ten na przykład miał pękniętą skorupę, więc oprócz stabilizacji złamania dostał do użytku taki oto sprzęt. Z kolei Pedro, który w wyniku nieszczęśliwych wypadków stracił obie tylne nóżki, porusza się jedynie dzięki zamontowanym na stałe kołom. Jeśli nie macie pomysłu na wystrój akwarium z rybkami, to przychodzę Wam z pomocą. Wystarczy, że zbudujecie swoje ulubione zestawy i zatopicie je na dnie zbiornika. Możecie też zrobić jakąś fajną stylizację, jak na przykład stadion do Quidditcha albo plansza wyciągnięta żywcem z Mario Brosa. Podobnie jak rybkom, tak i innym zwierzakom przytulne kąty z Lego będą bardzo odpowiadać. Domek dla chomika bądź kota to opcje, które naturalnie wszystkim przychodzą do głowy. A co powiecie na chatkę dla kraba pustelnika? Dokładnie taki jegomość o imieniu Harry żyje sobie w angielskim Legolandzie mieszczącym się w Windsorze. A jeżeli nie macie domowego zwierzaka, którego moglibyście uszczęśliwić bajeranckim domkiem, to jako że zbliża się zima, może warto by pomyśleć o okolicznych skrzydlatych przyjaciołach. Taka budka czy karmnik to z pewnością dobry pomysł na spożytkowanie nieużywanych klocków.
Nieco bardziej prozaicznym wykorzystaniem wynalazku Duńczyków jest tworzenie z niego biżuterii. Wbrew pozorom w niektórych kręgach takie cudeńka są dość popularne i w zasadzie można znaleźć prawie każdy interesujący nas rodzaj świecidełek. Od naszyjników przez kolie, kolczyki, bransoletki, a na spinkach do mankietów kończąc. Jak chce się dobrać do tego coś pasującego, to polecam Lego sukienkę wraz z torebką, na głowę kapelusz albo czapkę, oczywiście z odpowiednimi okularami. No i rzecz jasna obuwie. Tu również jest niemały wybór. Znajdziemy m.in. szpilki w różnych fasonach i chociażby buty sportowe. Mówiłem wam już o żółwiach, a przecież problem niepełnosprawności ruchowej nie dotyczy tylko ich. Więc jak pewnie się domyślacie, inne stworzenia podobnie często ratowane są przed niesprzyjającym losem właśnie za pomocą klocków. Gracie urodziła się bez przednich łapek, dlatego jej 12-letni właściciel wymyślił taki oto zamiennik. Nie trudno też znaleźć różne koty chwalące sobie taką pomoc ze strony swoich właścicieli. A niesamowicie sympatyczny jeżyk o imieniu Chappie został uratowany przed jeżowym zespołem chwiejności. Co to za choroba? Odsyłam was do artykułu w opisie. Natomiast powracając do tematu tym razem jednak ludzi, niejaki Simon Barfield, na co dzień konstruktor robotów, postanowił zaprojektować pełnowymiarowy wózek inwalidzki. Co ciekawe, może on przewozić dorosłą osobę ważącą do 90 kg, a dzięki zastosowaniu małych wielokierunkowych kółek jego mobilność bije na głowę profesjonalne produkty. Skoro z pomocą duńskich zabawek mogą poruszać się zwierzęta i osoby niepełnosprawne, to czemu nie pójść o krok dalej i zbudować coś, z czego wszyscy mogliby korzystać? Okazuje się, że i takie pomysły zostały już wcielone w życie, w wyniku czego możemy przejechać się pełnowymiarowym klockowym motorem. Co prawda nie ma on silnika, więc można się jedynie odpychać, ale dla chcącego nic trudnego. Zupełnie inaczej jest w przypadku rumuńskiego hot roda napędzanego powietrzem, gdzie wystarczy, że naciśniemy pedał gazu i samochód jedzie do przodu. Całość konstrukcji funkcjonuje w oparciu o butle ze sprężonym gazem, które wprawiają w ruch tłoki silnika. Innym w pełni działającym samochodem zbudowanym z Lego jest Bugatti Chiron. Tu zastosowane zostało połączenie 2304 małych silniczków, które generują łącznie 5,3 konia mechanicznego. A to z kolei pozwala na rozwinięcie zawrotnej prędkości prawie 29 km na godzinę. Każdy, kto słyszał o fotografii otworkowej, nie będzie zaskoczony, że również z Lego można wykonać prosty aparat umożliwiający robienie ciekawych zdjęć.
Konstrukcja takiego wynalazku jest niespecjalnie skomplikowana. Wystarczy trochę brików do wykonania obudowy, stary obiektyw lub po prostu dziurka w jednym z elementów i papier fotograficzny. A tak wyglądają zdjęcia cyknięte właśnie takim sprzętem. Myślę, że prezentuje się to całkiem spoko. Dla tych bardziej leniwych sami Duńczycy zaprojektowali oryginalną cyfrówkę, która funkcjonuje w zasadzie jak zwykły aparat. Były już ubrania i dodatki do nich, więc rzecz jasna nie może zabraknąć mebli i wystroju wnętrz. Tutaj ilość domowych sprzętów, które można zastąpić fajnymi odpowiednikami, jest wręcz zatrważająca. Na świecie nie brakuje śmiałków budujących sobie całe domy, albo jak w tym przypadku przyczepy kempingowe. Mi natomiast bardzo przypadł do gustu niesamowity żyrandol skonstruowany z 8000 miniaturowych okien. Powiem szczerze, że wygląda on bardzo imponująco, a patrząc na niego z pewnej odległości, ciężko w ogóle powiedzieć, że widzimy połączone ze sobą zabawki. Bez wątpienia bardziej zaawansowanym zastosowaniem są klockowe zegarki i różnego rodzaju czasomierze. Autorzy takich cudeniek prześcigają się w zasadach działania owych gadżetów. Są na przykład zwykłe mechaniczne, funkcjonujące po odpowiednim nakręceniu lub ruszeniu wahadłem, nieco bardziej fantazyjne pneumatyczne, potrzebujące do życia sprężonego powietrza, albo do szpiku współczesne zasilane z gniazdka wysokiego napięcia. Oczywiście pomysły co do wizualizacji upływającego czasu również są mocno urozmaicone. Zwykłe wskazówki można przecież zastąpić kulkami albo analogowymi wyświetlaczami. Jeżeli podobały Wam się klockowe aparaty, to będziecie pewnie zainteresowani również inną technologią graficzną, a mianowicie drukowaniem. Okazuje się, że klocuchy świetnie nadają się do tego celu, przez co powstała cała masa różnego rodzaju maszyn. Część z nich drukuje bezpośrednio na płytkach konstrukcyjnych, z kolei inne potrzebują pisaków i kartek zwykłego papieru. Całkowicie unikatowy jest z kolei wynalazek pewnego dwunastolatka z Kalifornii, ponieważ nie zobaczymy na jego wydrukach właściwie nic. Wszystko przez fakt, iż jest to specjalne urządzenie stosujące pismo Braille'a, które rozczytać można jedynie przy użyciu zmysłu dotyku. O naprawianiu ścian w taki sposób zapewne wielu z Was słyszało, bo swego czasu było o tym dość głośno. Jedną z głównych osób związanych właśnie z tego rodzaju sztuką jest niemiecki artysta Jan Vormann, który w hucznych akcjach ozdobił swoimi pracami ulice Berlina i Nowego Jorku. Na naszym rodzimym poletku także można znaleźć podobne inicjatywy, na przykład w Zielonej Górze w Parku Tysiąclecia i chociażby na stacji PKP w Kępnie, gdzie ze względu na zastosowane klocki całość prezentuje się naprawdę ciekawie. Rzecz jasna takich miejsc jest wiele więcej, zarówno w naszym kraju, jak i poza granicami, dlatego jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, to link do mapy z lokalizacjami macie w opisie poniżej.
Na koniec, nawiązując do poprzedniego tematu, chciałem Wam jeszcze pokazać, jak zmodyfikował swoją willę w Calabasas Jake Paul. Dla osób nieznających tego jegomościa jest to jeden z braci Paul, czyli niesamowicie popularnych amerykańskich youtuberów. Ową przeróbkę dla celebryty wykonał niejaki Dante D'Antoni, a więc człowiek odpowiedzialny m.in. za takie dzieła. I to już w zasadzie wszystko, co dziś dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że ten nietypowy materiał przypadł Wam do gustu i dowiedzieliście się, jak kreatywnie niektórzy wykorzystują nasze ulubione klocuchy. Tak więc na tą chwilę to w zasadzie tyle. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia w kolejnym materiale, trzymajcie się, cześć!